Wymienię sześciu bramkarzy. Prosiłbym cię, abyś e, uszeregował ich na miejscach od jeden do sześciu, nie wiedząc, kogo wymienię następnego. Zaczynamy od e, Sławka Abramowicza.
No teraz pytanie, czy to będzie z ekstraklasy bramkarze, czy z klasy światowej, ale w obecnej formie myślę, że dam... Dobra, bezpiecznie na czwóreczkę.
Czwóreczkę. To tak ci podpowiem, że będą na pewno sami polscy bramkarze.
Okej, okej.
E, Bartosz Mrozek.
Piątka.
Piątka.
Ile ich będzie?
Sześciu.
Sześciu.
Mhm. Teraz mamy Bartłomieja Drągowskiego.
Trójeczka.
Trójeczka. Kamil Grabara.
Dwójeczka.
Dwójeczka, czyli pozostała nam jedynka i szóstka. Marcin Bułka.
Teraz pytanie, czy będzie, czy będzie Szczęsny lub Skorupski. Dobrze, dam szósteczkę, mimo tego, że nie do końca się z tym zgadzam, ale szóste, szósteczkę dam.
Okej. No i tak, na koniec jest Łukasz Skorupski.
No to jedyneczka. Dla mnie pierwszy bramkarz reprezentacji Polski.